Hi YouTubers, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś przychodzę do Was z ulubieńcami miesiąca. Wiem, dawno tego nie było, wszyscy faceci mi zawsze piszą w komentarzach: DG, kiedy będą ulubieńcy miesiąca, bo jestem chyba jedynym youtuberem, który takie ulubieńce nagrywa. Większość z Was zamawia mnóstwo rzeczy przez internet i ja zawsze szukam jako pierwszy w Google kodów na jakieś ciuchy, na jakieś jedzenie, zakupy przez neta. Karolina też zamawia mnóstwo rzeczy. Mam tu dla Was stronę Picodi. To są dawne kody rabatowe. Większość pewnie już zna tą stronę. Zniżki naprawdę mnóstwo sklepów, takich jak Media Expert, Znak, New Balance czy Pizza Portal. Ja zazwyczaj zamawiam pizzę. <laughs> Wszyscy zawsze się stresują, że zamówmy jedzonko na szybko i zapomniają właśnie o tych kodach. Tam wpadacie na tą stronę. Na Picodi wyszukujecie sklep, który Was interesuje. Patrzycie na dostępne kody, następnie odkrywacie je i później możecie je przekopiować lub bezpośrednio wejść już na stronę. I jest naprawdę mnóstwo portali, mnóstwo sklepów i zawsze macie jakąś zniżkę, co jest naprawdę mega. Kolejna rzecz to perfumy Clinique Happy For Men, chociaż wydaje mi się, że to są takie perfumy unisex, bo są bardzo świeże. To jest woda kolońska, zapach nie utrzymuje się długo, jest bardziej taki świeży, na początek dnia takie pobudzenie daje, więc naprawdę mi się podoba, jest trochę owocowy, widzicie, tu jest niedużo użyłem z tej butelki, bo to już moja kolejna butelka, zawsze z rana możecie się popsikać albo wiecie, jak czujecie, że nie pachniecie świeżo. Ja uwielbiam zegarki, jak wiecie, mam ich mnóstwo. Jak widzicie, to jest zegarek automatyczny, różowe złoto, dobrze mówię? O ile się nie mylę, nie mieści tutaj nic złego. Różowe złoto, super gadżet. On się nakręca przez ruszanie ręką, przez ruchy ręką, więc dla niektórych może być coś to nowego, coś dziwnego, ale tak wszystkie zegarki automatyczne mają. Spoko gadżet, ja powiem wam, że na początku się wystraszyłem, bo nie wiedziałem, jak on działa i mówiłem, kurde, jak go ściągnąłem, to <laughs> nie nastawił się sam, trzeba na początku go nastawić, pewnie z 2-3 razy i nosić na ręku. Jeżeli macie kilka zegarków automatycznych, to oczywiście potrzebujecie taką maszynę, co obkręca wam zegarki w domu, czyli to jakby daje takie uczucie, że te zegarki cały czas się ruszają i one się nakręcają automatycznie. Jeżeli chodzi o gadżety, to pewnie widzieliście, nagrałem coś odcinek o mini dronie. To jest naprawdę mega gadżet dla facetów. Kosztuje mniej więcej 100 zł taki mały dronik, którym możecie sobie latać po domu, jakoś w ogrodzie. Tania zabawka, a daje mnóstwo frajdy. Niestety ja wiem, jak bawiłem się tym dronem z Betty. Betty, pozdrawiam, że bateria się szybko rozładowywuje i wtedy właśnie płakaliśmy nad tym, że tak bateria szybko się rozładowała.
Ulubiona restauracja tego miesiąca to GIGI Mokotów, Gigi Mokotów, jak to woli. Świetne jedzenie, ceny nie są dość wysokie, zazwyczaj podawane są tam lunche. Naprawdę są mega kreacje i świetne kombinacje smaków. Na pewno takim lunchem się najecie. Polecam osobom, które są z Warszawy i mieszkają na Mokotowie. Znajduje się koło Radia Polskiego, więc jak jesteście z Warszawy, jesteście z Mokotowa, to na pewno tam musicie trafić. Jeśli chodzi o film tego miesiąca, to nie jest to jeden, bo byłem z Karoliną w kinie wiele razy i widzieliśmy mnóstwo fajnych filmów. Pierwszy to na pewno Legion Samobójców. Zarąbisty film. Nie zwracajcie uwagi na recenzję akurat w tym przypadku, bo to może zmienić wasze zdanie o tym filmie. To jest trochę bardziej taki film akcji, jest tam mnóstwo fantazji, nie spodziewałem się tego, ale film naprawdę jest zarąbisty. Następny film to Iluzja 2. Żeby wiedzieć, o co chodzi w tym filmie, musicie na pewno zobaczyć część pierwszą, która też jest świetna i zrobiła na mnie wielkie wrażenie. Oglądacie często Y na YouTubie, to na pewno uwielbiacie magię i właśnie chodzi w tym filmie o to, że wszyscy nas czarują. Zobaczcie sami.
Stop. Make it go up.
I trzeci, ostatni film to Jason Bourne. Na pewno możecie kojarzyć ten film, bo to jest już kolejna część, kolejna odsłona Bourne'a. Film akcji, widziałem go dosłownie kilka dni temu, więc naprawdę jestem nadal pod wrażeniem i czekam na kolejną część.
Jesus Christ, that's Jason Bourne.
Jeżeli chodzi o ciuch tego miesiąca, moi drodzy, na razie jeszcze nie znalazłem nic takiego fajnego. Oczywiście fajna rzecz, którą znalazłem, którą sam stworzyłem. Moi drodzy, sam stworzyłem koszulkę, mega koszulkę, skośną, z wycięciem, z boku ma złotą farbę, naprawdę mega wygląda. Większość koszulek youtuberów to zazwyczaj mają ogromne logo na klatce piersiowej. Ja chciałem coś innego takiego, że na przykład dziewczyna, która mnie ogląda, mogłaby kupić swojemu chłopakowi koszulkę. Ja akurat tak po prostu chciałem mu zrobić jakiś prezent. Nie znaczy to, że on musi być moim wielkim fanem. I to jest taka bardziej koszulka stylowa. Oczywiście mamy logo na ramieniu, jestem łobuzem też jakby wyryte w złotej farbie, więc jakieś nawiązanie jest. Koszulka jest tylko w dwóch rozmiarach, S i M. Ja zazwyczaj noszę M. Jeżeli jesteście bardziej napakowani, to też musicie kupić S, M. I oczywiście dla większych facetów są też L-ki. Nie wiem, czy wy nosicie biżuterię. Ja lubię tą bransoletkę, to jest taka czacha, z kulki są z lawy wulkanicznej. Oczywiście dziewczyny, jeżeli chcecie taką bransoletkę, też możecie ją znaleźć na mojej stronie. Fajna bransoletka, pasuje do większości zegarków, więc nie musicie to się stresować. I jest oczywiście czarna. I ostatnia rzecz to jest książka. Książka miesiąca, moi drodzy. To jest książka Krzycha. Krzychu, pozdrawiam cię serdecznie. Mega książka, już kawałek zdążyłem przeczytać. To jest książka Trenuj z Krzychem. W tej książce możecie się nauczyć, jak grać w piłkę. Różne triki, naprawdę mega frajdy. Musicie kupić sobie tą książkę i przeczytać. Moi drodzy, to już chyba by było tyle na dziś. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie łapeczki w górę i oczywiście dajcie znać w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona książka, jakiś film lub piosenka. Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Wpadajcie na mojego Facebooka i Instagrama po więcej, bo oczywiście tych rzeczy, które się tam dzieją, nie znajdziecie na YouTubie i oczywiście subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się, pozdro DG!